Dobra, yy, sorry za te głośne dźwięki. Yy, ściszone. Yy, dzisiaj jestem na XRecorder i dzisiaj właśnie to, co zrobiłam, to przyda się właśnie. Mam wtedy, o właśnie taką siostrzyczkę. Wiecie, a kiedyś mieliście taką aktualizację. Są dzisiaj nowe rzeczy. Devil Girl i Mommy. Strój ten właśnie takiej Mommy.
Ale trochę za płaska. Wpiszę ją awaryjnie.
Ale mogę.
Carmen.
Yy, wiecie, yy, właśnie sobie tak zrobiłam taką siostrę.
Ale bystra, ciekawe. Nie.
Tylko ona właśnie będzie zła teraz.
Chcesz być dżemem w mojej kanapce z masłem orzechowym? Um. I co ty na to, Gapon? E, nie dzięki, jestem po śniadaniu.
Dobra.
Dobra, stary, szukamy pary!
Um, Okej. To tutaj mamy teraz tak y, jakiegoś diabełka.
Parą? Te ładniejsze, ale
I zrobiłam właśnie, jak nie miałam wtedy głosu, to y, zrobiłam właśnie taką siostrę. Po cichu, tak.
To może ty, Derry? Nie masz nikogo.
Mm, krok po kroku. Mogę wam to mm, jeszcze, jak chcecie od nowa to zrobić i wam nie wyszło, to mogę wam pokazać, jak to właśnie.
To był policzek?
A, ma, a macie jakiś uwolniony strój ninja chłopaka i dziewczyny?
Idziesz ze mną na imprezę?
Bo ja mam wszystkie.
Chodź, kolczatka.
Mm, dobra. Dobra, siostra to już mam zrobioną siostrę. Mm.
dwadzieścia lat po ślubie i ciągle razem. Oj, tato, to nie jest takie proste.
Dobra, i tutaj właśnie mam siostrzyczkę.
Wszystkie dziewczyny w klasie? Nie zapytałeś
Tak czy siak muszę już się powoli żegnać.
Nie, nieładna, nie w moim typie. Dziewczyna.
Pa, pa!
Kto?